Od Akademii Ezoland prognoza numerologiczna. Prognoza numerologiczna jest stworzona za pomocą numerologii celtyckiej. Porada dla jedynek. W tym roku powstanie mnóstwo nowych sytuacji, do których nie będziesz przygotowany. Możesz spotkać się z przykrościami, ale nie należy przejawiać pasywności. Sukces nie ominie cię, jeśli będziesz działać. Musisz zmienić swoje marzenia i plany. Zyskasz siłę, jeśli użyjesz nowych metod i nowego myślenia. Otworzą się przed tobą nowe szanse. Uwierz w swój los. Musisz wnieść w swoje życie porządek. Nie niszcz go negatywnymi myślami i złymi wspomnieniami. Negatywne wspomnienia, które dusza chce schować, wzbudzają pamięć przodków, którzy zdradzili twój ród i im będzie ciężko znaleźć spokój. Również tobie będzie trudno odnaleźć swoje miejsce. Myśl o dobrym, by zła energia nie miała możliwości przepleść się z losem. Porada dla dwójek. Jakieś procesy będą zakończone. Wszystko stanie ci ciche i przyniesie ulgę. Koniecznie spójrz inaczej na swoje życie, by w końcu zrozumieć, jakie popełniłeś błędy. Przeszłość będzie wpływała na ciebie, szczególnie w żeńskiej linii. Pomyłki kobiet będą odbijać się na tobie, więc przeprowadź głęboką analizę. Wytłumacz sobie zachowania kobiet w rodzie, by powstrzymać negatywną energię i nie pozwolić jej ruszyć dalej. Zajmij się swoim ciałem i zdrowiem. Bogowie nie chcą wtrącać się w twoje życie. Porada dla trójek. Musisz dużo pracować, by otrzymać to, co chcesz. Ród podtrzymuje ci i daje pozytywną energię. Częściowo sukces zależny będzie od tego, na ile ród jest czysty i jak dużo energii zostało przepracowane. Czekają na ciebie nowe przedsięwzięcia i sukcesywna współpraca z kimś nieznanym. Wysiłki zostaną docenione, a decyzje, które podejmiesz, będą bardzo dojrzałe i dzięki nim założysz nowy fundament. Staraj się uzgadniać swoje działania z partnerami, ponieważ zbyt samodzielne decyzje mogą doprowadzić do nieporozumienia. Porada dla czwórek.
Uda ci się znaleźć coś, co będzie twoje. To dotyczy kontaktów, pracy i drogi, która doprowadzi cię do sukcesów. Rok może być bardzo sukcesywny, a przykrości będą odbijane jako nieznaczące. Bądź wdzięczny losowi za to, jak cię prowadzi. Możesz uciec przed przykrościami i trudnymi sytuacjami. Negatywny aspekt tego roku – zatrzymanie ważnych spraw. Porada dla piątek. Rok może przynieść nerwowość i niektóre sytuacje będą ciężko przyswajalne, ale zwyciężysz to. Możliwe, że będzie prześladowała cię konkurencja lub ktoś będzie przeszkadzał ci w realizacji twoich planów. Staraj się zachowywać spokój. Działaj bardzo pewnie, wtedy wszystko będzie dobrze. Oczywiście poirytowanie i potrzeba bycia na szczycie będą trzymać cię w napięciu przez cały rok. Jesień będzie bardziej spokojna. Porada dla szóstek. Energia roku raczej nie jest negatywna. Wiele z planów osiągniesz, jeśli będziesz znał kierunek i ważność swoich działań. Jeśli będziesz robił to z przymusu, to droga, którą idziesz, będzie dla ciebie tylko ciężarem. W tym roku mogą być bardziej aktywne te problemy, które dawno dojrzewały, ale były odkładane jako nierozwiązane. Porada dla siódemek. Czekają na ciebie niełatwe wydarzenia i kontakty. Nie kłóć się, nie niszcz harmonii i stabilizacji. Można zaryzykować i postawić coś na jedną kartę. Możesz osiągnąć sukces, ale dużym kosztem. Potrafisz wyjść z trudnych sytuacji. Musisz działać, uwzględniając wszystkie zbiegi okoliczności. Możesz zniszczyć związek, jeśli będziesz znajdować się w stałym konflikcie i pretensjach. Porada dla ósemek. Wszystko może powstać w przyspieszonym tempie, więc działaj szybko. Otrzymasz oczekiwany rezultat i będziesz musiał rozwiązywać nie tylko swoje, ale również problemy partnera. Możliwe, że nastąpi walka pomiędzy twoimi rodowymi energiami i partnera. Bądź ostrożny w kontaktach, ponieważ nieprawidłowa ocena sytuacji może doprowadzić do jakiegoś wstrzymania i trudności. Siła tego roku wyniesie cię na nowy etap, który da nowe doświadczenia.
Porada dla dziewiątek. Los będzie zmuszał cię do czekania. Nastąpi bierny okres, przerwa. Wszystko musisz przemyśleć i nie śpieszyć się. Mogą pojawić się napięte relacje z ważnymi dla ciebie człowiekiem. Staraj się nie rozdmuchiwać ognia. Musisz chronić to, co uważasz za twoje, ponieważ istnieje niebezpieczeństwo kradzieży. Jeśli nie nauczysz się dostosować do zbiegów okoliczności, to życie zmusi cię do tego i okres stagnacji się zwiększy. Zapraszamy na nasze spotkania na Skype'ie co 2 tygodnie.